Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnej, a konkretnie drugiej już, mojej bajkowej recenzji. A dzisiaj przedstawię Wam swoją subiektywną opinię na temat animacji Hilda i Władca Gór. To jest, moi kochani, animacja, bajka animowana, film animowany, chyba bardziej tego określenia będę używać. Film animowany, dostępny na Netflix, trwający około półtorej godziny, czyli tak klasycznie, taki tyle ile trwa taki dłuższy film, przeznaczony dla dzieci. I słuchajcie, to jest film, który jest jakby kontynuacją serialu, ponieważ jest też serial, również dostępny na Netflixie pod tytułem Hilda. I mamy dwa sezony tego serialu. I film rozpoczyna się w momencie, w którym kończy się właśnie drugi sezon serialu Hilda. Ja od razu z góry powiem, że ja nie oglądałam tego serialu, ani moje dzieci, nikt z nas nie oglądał, więc jakby przeszliśmy od razu na grubszą akcję, czyli do filmu. Um, I e, to w ogóle w żaden sposób nam nie przeszkadzało. Faktycznie ta akcja była jakby od początku taka mocna i zawiązana, e, ale w miarę trwania wszystko się wyjaśniło e, i myślę, że nieznajomość e, tego serialu nie przeszkodzi w żaden sposób w tym, żeby móc film obejrzeć. To tak tytułem wstępu. E, I generalnie film powstał na podstawie komiksów, komiksów autorstwa Luke'a Pearsona. Serial również jest na podstawie tychże komiksów. Z tego, co też czytałam, był wielokrotnie nagradzany ten serial i na jego podstawie powstał właśnie ten film, który chciałam dzisiaj Wam omówić, który niedawno obejrzałam razem z Alicją. Film właśnie pod tytułem Hilda i Władca Gór. Film animowany, animacja niekomputerowa, nie bardzo nowoczesna, nie trzy D. To, do czego mogłabym porównać i myślę tutaj bardzo oddaje sposób animacji tego filmu, to jest porównanie do serialu Było sobie życie. I w podobny sposób ci bohaterowie są jakby Narysowani, o tak sobie to powiedzmy. No i tak, no i taka to jest <laughs> animacja. I słuchajcie, film jest bardzo ciekawy, to muszę jak najbardziej tutaj przyznać, że ma bardzo ciekawą fabułę. Fabuła bardzo, jest bardzo wciągająca, w bardzo fajny sposób posuwa się do przodu. No mamy tutaj tak pokrótce historię Hildy, która zostaje zamieniona w trolla. Stąd moja towarzyszka. Zawsze postaram się jakoś nawiązywać do tych filmów, które recenzuję, dlatego mam tutaj małą troliczkę. Ale Hilda nie wygląda tak jak ten troll, bo te trolle w tej bajce, w tym filmie, no nie są raczej przedstawiane jako przyjazne postaci. No i Hilda nie jest szczęśliwa z tego, że jest tym trollem i stara się zrobić wszystko, aby wrócić do swojej ludzkiej postaci. To taki krótki gdzieś tam zarys fabuły, który wiadomo gdzieś tam powinien się pojawić. <clears throat> No i słuchajcie, no i tak jak mówię, fabuła jest wciągająca, akcja jest bardzo wartka, sporo się tam dzieje. Mamy kilku fajnie zaznaczonych bohaterów, pierwszo- i drugoplanowych. Mamy coś, co ja też bardzo lubię w bajkach, czyli pokazane tutaj te kwestie uczuciowe. Mamy, wiecie, oczywiście obozy, mamy <laughs> bohaterów pozytywnych, mamy bohaterów negatywnych, mamy bohaterów niejednoznacznych, co jak wiecie ja bardzo, bardzo lubię w bajce, którzy się zmieniają. To jest też bardzo fajnie pokazane, że zarówno ci bohaterowie pozytywni mogą też gdzieś tam popełniać błędy, mogą zachowywać się nie zawsze do końca odpowiednio, w porządku, fair, miło, jakkolwiek to nazwijmy. I mamy naprawdę bardzo ciekawą historię. Czujemy dużą taką dozę tajemniczości w tym filmie. Słuchajcie, i, i jest tam właśnie taki wątek, nie chcę tutaj za dużo zdradzać szczegółów, ale takim jakby naczelnym wątkiem, naczelną wartością, którą tutaj w tym filmie nam zaserwowano, to jest wartość pomiędzy mamą a dzieckiem. I jest ona w bardzo taki specyficzny, ale też bardzo piękny, bardzo wyjątkowy sposób pokazana. Na wielu płaszczyznach. Bardzo tak, mówię, jest pokazana w taki sposób, tak, że się tego nie spodziewamy i to jest bardzo piękne. Mamy bardzo fajny taki, słuchajcie, motyw, który się też pojawia w bajkach, który się pojawia też w filmach. Motyw tego właśnie, że wiecie, Hilda zostaje właśnie zamieniona w trolla i trafia do tego światu trolli, którzy są jakby antagonistami w stosunku do ludzi.
Tam, wiecie, na linii trolle ludzie są takie intensywne starcia i no jest raz bardziej, raz mniej intensywnie. No taka sytuacja nawet gdzieś tam zakrawająca o jakiś konflikt, powiedzmy to sobie zbrojny, chociaż tam, no broń jest, okej, występuje jakaś broń, ale raczej po stronie ludzi. Konflikt, ale jakiś tam wojenny. Też oczywiście jest tak, że jest przekrój, to też jest fajne, że to nie jest tak, że wszystkie trolle są złe albo że wszyscy ludzie są źli. E, Różni ludzie mają różny stosunek do trolli i wzajemnie. E, Mamy tutaj jakby, wiecie, taką skalę i e, różni bohaterowie różnie na tej skali się odnajdują, na tej skali też się znajdują. Ale wracając do tego, co chciałam powiedzieć, to że właśnie no jakby są te dwa światy, są te dwie grupy przeciwne sobie, antagonistyczne, które gdzieś tam w jakiś sposób ze sobą walczą. No i wiecie, Hilda jakby właśnie trafia do tego przeciwnego świata i może poznać ten przeciwny świat, co też mu oczywiście zmienia jej myślenie, zmienia jej nastawienie, w jakiś sposób ją ubogaca i rozwija. I to też jest oczywiście bardzo piękne i to jest bardzo fajnie pokazane. To też jaki ona ma charakter, jak się zmienia. I naprawdę, słuchajcie, ten film ma bardzo, bardzo dużo atutów. Jest bardzo, słuchajcie, bardzo dobry casting, bo jest bardzo dobry dubbing. Jest bardzo, moim zdaniem, dobry dubbing polski. Są świetnie dobrane głosy, są piękne dialogi. Jest właśnie jeden taki, jedna taka postać takiego, no tutaj ważnego, ogromnego trolla. W ogóle cały ten jego wątek jest bardzo ciekawy, bardzo interesujący i on ma też bardzo pięknie dobrany dubbing. Ten um, aktor chyba dubbingowy, nie wiem jak się fachowo nazywa tę osobę, bardzo dobrze moim zdaniem się w tej roli spisuje i od początku do końca tworzy taką naprawdę spójną postać. Są też, słuchajcie, dwa utwory, bo gdzieś tam utwory muzyczne to też są gdzieś tam istotne, wiecie, elementy filmów dla dzieci, bajek. I te utwory są naprawdę e, takie, wiecie, podniosłe, e, pasujące gdzieś tam do, do tego nastroju i no, ja zwróciłam na to uwagę, na te dwa utwory, które się tam pojawiły i on, ja je osobiście odbieram bardzo pozytywnie, mi się one podobały, chociaż wiem, że mogłyby przez takich, wiecie, profesjonalnych krytyków, tak mi się wydaje, przez niektórych być uznane za minus. Znaczy oczywiście to też wszystko zależy od tego, w jaki sposób my będziemy ten film rozpatrywać, tak? Czy tak, że tak powiem, po dorosłemu, czy tak po dziecięcemu. Natomiast no, one są bardzo mocno wpasowane w ten nastrój, w moment, który się dzieje, kiedy jest na przykład taka mocna, patetyczna scena z patosem, to ta muzyka jest mocna i ona moim zdaniem pasuje i jest jakby jak najbardziej na miejscu, ale wiem, oglądając nieraz niektóre recenzje, że E, to może już gdzieś tam zakrawać o, wiecie, takie przejaskrawienie i niekoniecznie być gdzieś tam dobrze odebrane. Natomiast ja jak najbardziej to uważam za plus. E, I e, ta animacja ma bardzo, tak jak Wam przedstawiam, wiele plusów. E, jest naprawdę wartościowym filmem, jest bardzo ciekawym filmem, e, o wielu tutaj płaszczyznach, o wielu głębiach. Ale słuchajcie, mam jeden ogromny, ale to ogromny problem właśnie z tym filmem. Z tym, że to jest właśnie moim zdaniem bardziej film, a nie bajka. W, na Netflixie i na Filmwebie mamy kategorię siedem plus, czyli że to jest już odpowiednie dla siedmiolatków. I słuchajcie, nie jestem tego taka pewna, e, ponieważ ten film jest, tak jak powiedziałam, tajemniczy i jest równocześnie bardzo mroczny. E, I ja oglądałam to z Alą i coś tam Marcelinka trochę się też zerkała, ale nie cały czas. No i powiem szczerze, że dziewczyny się bały. I wcale im się nie dziwię, bo znaczy wiecie, ja jako dorosły człowiek też zupełnie inaczej na to patrzę, ja wiem, że to jest animacja. Natomiast słuchajcie, gdyby to był film, no to mógłby być naprawdę taki przerażający <laughs> film. Nawet mogłabym się pokusić o to, że mógłby wpaść, w zależności od tego, jakby się pewne rozwiązania gdzieś tam e, dokonało. Mógłby nawet gdzieś tam wpaść w ramy horroru. E, naprawdę jest to bardzo mroczny film. E, te animacje właśnie w tym świecie trolli są mroczne. E, bardzo dużo scen odbywa się po zachodzie słońca e, i nie, zrozumcie mnie, nie zrozumcie mnie źle, te sceny są bardzo dobrze pokazane. Te jaskinie, w których mieszkają te trolle, są świetnie pokazane. E, ta mroczność, to, że to jest noc, to jest pięknie pokazane. Tylko że nie wiem, czy to jest odpowiedni e, film dla dzieci. Nawet dla tych siedmiolatków. Moja Ala ma sześć i pół już skończone i to oglądała ze mną. E, ona generalnie po całym seansie y, była na tak. Y, oceniła, że bardzo jej się ta bajka spodobała. Bardzo ją przeżywała. Y, dużo takich różnych, wiecie, rzeczy z niej wyciągnęła. Ale też nie jestem pewna, czy do końca ją zrozumiała. I powiem Wam szczerze, że jak sobie nawet tak porównam tą, ten film y, do filmów takich, wiecie, nie animowanych, tylko filmów z żywymi aktorami, takich familijnych, no to wydaje mi się, że ten film był o wiele bardziej poważny, o wiele bardziej takich trudnych tematów dotykał i był o wiele bardziej trudny do zrozumienia, z wieloma właśnie tam wątkami, z wieloma płaszczyznami. Dużo taki bardziej skomplikowany i dużo poważniejszy, aniżeli właśnie nie jeden film familijny.
Dlatego tutaj mam ogromny właśnie, wiecie, problem i zgrzyt gdzieś tam z tym filmem. I nie jestem przekonana, że on się nadaje dla siedmiolatków. Ja jestem, moim zdaniem w ogóle, może być część nawet dorosłych ludzi, którzy nie docenią tego filmu. To totalnie nie jest film komediowy, to totalnie nie jest film e, żartobliwy. E, tam nie ma żadnych praktycznie żartów. E, jak sobie teraz przypominam, no może coś tam się pojawiło, ale to jest... E, nie twierdzę, ten temat jest ważny, słuchajcie, i istotny, ale tak jak mówię, to moim zdaniem chyba nie jest film dla dzieci. I nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć, bo nie jestem na przykład psychologiem dziecięcym, nie wiem, kto tutaj podejmuje takie decyzje. W jakim wieku dzieci są już gotowe na taki film? No myślę, że, że te dziesięć lat... Trzeba mieć też odpowiednią wrażliwość, słuchajcie, bo też ja nie twierdzę, że może właśnie są dzieci, e, które mają pewien jakby poziom wrażliwości, żeby ten film obejrzeć, zrozumieć i wyciągnąć z niego to, co jest. Wydaje mi się, że w pewnym stopniu na przykład Ala ma, bo, bo pewne rzeczy powyciągała. I e, nie chcę tego filmu tak totalnie mocno skreślać. No ale słuchajcie, jest, jest jakiś taki problem z tym filmem. I myślę, że on jest bardzo wartościowy i warto go zobaczyć, ale myślę, że im później, tym lepiej. O, może w ten sposób zakończę. Ciężko mi jest bardzo też, słuchajcie, wystawić tutaj ocenę w tej mojej skali, którą sobie tutaj przyjęłam, czyli pięciogwiazdkowej. I jednak, słuchajcie, nie ocenię tego filmu wysoko, bo postanowiłam, że jakąś ocenę jednak chcę dać. Nie ocenię go wysoko, dlatego że, wiecie, no moim zdaniem on powinien być gdzieś tam ta warstwa, która gdzieś tam go wyróżnia i podnosi gdzieś tam jego wartość, to jest jednak warstwa taka dorosła. A jest bardzo wiele filmów, bardzo dobrych filmów, właściwie cała masa albo cała większość filmów dla dorosłych, które nie docierają do wszystkich dorosłych i które absolutnie nie nadają się dla dzieci. A ja tutaj w tych swoich recenzjach też bardzo nadrzędnie chciałam się kierować właśnie tym, co dla dzieci się nadaje i co dzieci mogą z tego wynieść. Gdzieś tam na drugim planie jest to, co wynosi dorosły. Dlatego ja bym ten film oceniła na jedną gwiazdkę, ale z racji tego, że nie chcę też mu wszystkiego odbierać i z racji tego, że moja Ala obejrzała ten film i miała pozytywne e, reakcje, nie miała po nim koszmarów, na szczęście. E, no, kategoria wieku jest jaka jest, ktoś ją z jakiegoś powodu przyjął, więc ostatecznie podwyższę moją ocenę, e, tak jak mówię, bardzo subiektywną i dam temu filmowi dwa na pięć. <clears throat> E, także taka jest moja, słuchajcie, ostateczna ocena. E, I tak jak mówię, ostateczną gdzieś tutaj moją opinią jest to, że film jest wart zobaczenia.
E, ale moim zdaniem nie jest dla wszystkich, nie dla wszystkich dzieci, nawet nie dla wszystkich rodziców. E, I e, im później, tym lepiej. Może to być taki film, który na przykład obejrzy dziecko i bardzo gdzieś tam wpłynie na jego psychikę, gdzieś mu się tam, wiecie, mocno wdrukuje w pamięci, w głowie i no, może jakieś tam przynosić później dalsze mm, konsekwencje. Może być takim mocnym, mocno wdrukowanym obrazem i zarówno pozytywnym, i negatywnym. On oczywiście kończy się dobrze i on jest, jest jakby dobrze zakończony, no ale cała ta historia jest taka, wiecie, no po prostu, po prostu bardzo, bardzo poważna i bardzo, bardzo mroczna. I to, myślę, są właśnie dwa takie słowa, które są tutaj kluczowe i z których ta moja opinia, ta moja recenzja w taki właśnie sposób została dla Was przedstawiona. Eee, także tak, kochani, eee, to była <laughs> moja recenzja właśnie tego filmu. Eee, pozostawiam Wam decyzję, czy obejrzeć. Tak jak mówię, ostatecznie polecam obejrzeć ją troszkę później, jeżeli chodzi o wiek dziecka. I to chyba byłoby już na tyle, bo, bo nie chcę się powtarzać w kółko. Jak zawsze na koniec dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.